Pielęgniarstwo po trzydziestce. Taki temat ostatnio zarzuciła jedna z obserwatorek, a mianowicie, czy da się połączyć pracę z pielęgniarstwem, czy to zaocznym, czy to dziennym. Słuchajcie, kochani, no da się. Da się, ja jestem na to żywym przykładem. Jak studiowałam dziennie magisterkę, pracowałam na cały etat jako pielęgniarka, więc dało się to połączyć. Nie mówię, że to było super proste i super łatwe w życiu, ale się dało. Jeśli chodzi o pielęgniarstwo dzienne, również znam takie panie z indywidualnym tokiem nauczania lub bez niego, które sobie troszeczkę zmieniały te grupy na zasadzie zgody od wykładowców, również studiowały dziennie pielęgniarstwo licencjackie i pracowały w normalnej tam pracy, załóżmy od 7 do 15, czy tam i potem od 13 do 20 i to również dało się pogodzić. Co prawda życie osobiste na pewno odchodziło na bakier, na pewno było trudno. Jeśli chodzi o studia zaoczne i praca na cały etat od poniedziałku do piątku, jest to totalnie możliwe, ponieważ weekendy, no niestety nie będziecie mieli dni dużo wolnych w miesiącu, ale myślę, że takie 3 lata w skali całego życia moim zdaniem zawsze warto, moim zdaniem warto poświęcić. Ja naprawdę dużo rzeczy i dużo razy różnych w życiu poświęcałam, także uważam, że warto. Także, bo co to są 3 lata w skali całego życia? Nic tak naprawdę. Jest to ciężkie, zwłaszcza te pierwsze miesiące, na przykład październik, listopad, czy później jak się zaczyna nowy semestr, marzec, kwiecień, są dużo cięższe, bo jest najwięcej tych, na początku semestru najwięcej jest jakichkolwiek przedmiotów, ale później stopniowo one gdzieś tam się kończą. Także im dalej, tym lepiej moim zdaniem.